Dostałeś S M S a z wezwaniem do zapłaty? Nie klikaj w nieznane linki. Dostałeś telefon z banku, że twoje pieniądze są zagrożone. Rozłącz się, skontaktuj się ze swoim bankiem. Kupujesz lub sprzedajesz w internecie? Pod żadnym pozorem nie otwieraj przesłanych linków. Korzystaj tylko ze sprawdzonych form płatności. Nigdy nie instaluj aplikacji, które wysyłają Ci tak zwani doradcy finansowi. Korzystasz z komunikatorów internetowych? Przyjaciel lub członek rodziny prosi Cię o pieniądze? Uważaj, oszuści mogą podszyć się pod Twoich bliskich. Bądź czujny, nie daj się oszukać. Kampania społeczna Stop Oszustom. Wspólnie dbamy o bezpieczeństwo.